A jestem w tej miejscowości Joplin w Missouri. Zjechałem sobie tutaj na pauzę. Tak jak mówiłem, tylko to jest zajebiście duży truck stop, więc na sam końcu dopiero były miejsca. Więc teraz muszę w cholerę się przejść, żeby tam do środka dojść. A, no i co? Zrobię tu z godzinkę sobie przerwy i pojadę, pojadę dalej, nie? A w ogóle w tym, w stanie Iowa jest truck stop, który nazywa się Iowa osiemdziesiąt. Jest to największy truck stop na, na świecie, podobno. Natomiast tutaj ten truck stop nazywa się Joplin czterdzieści cztery, czyli Joplin czterdzieści cztery. I ten truck stop należy do, do tych samych ludzi, nie wiem, ludzi czy firmy, co ma ten największy truck stop na świecie, nie? Więc tutaj jest olbrzymi, są setki, setki miejsc dla ciężarówek. Stacja benzynowa, myjnia. Natomiast ja idę teraz do środka, bo tutaj tak samo jak w tym największym truck stopie, w środku mają tak jakby showroom, salon, gdzie na wystawie stoją fajnie zrobione ciężarówki i sprzedają tutaj a, mnóstwo akcesoriów do przerabiania, kustomizacji na tirów, ciężarówek. Więc różnego rodzaju chromowane części, czy tam kierownicy, gałki do zmiany biegu, no po prostu wszystko, co można sobie wymarzyć, żeby fajnie odpieprzyć a, a trucka, nie? Kurde, nie wiem, jak mam mówić, nie? Truck, no to jest po angielsku, ale natomiast przyjęło się wśród kierowców polskich szczególnie, że ta nazwa jest spolszczona i każdy mówi po prostu truck, nie? Tak więc ten. Patrzcie, jakie zwoje wiezie. Ruch tutaj jest straszny. Ja zmieniłem widok kamerki, żebyście mogli zobaczyć, gdzie idę. No teraz jest wieczór, nie? Wszyscy się zjeżdżają na noc do spania, chociaż jestem zdziwiony, że jest tyle, tyle ludzi, a w sobotę tutaj, nie? Dużo kierowców na weekendy zjeżdża do domu, a tutaj powiem wam, że no są tutaj setki, naprawdę, nie kłamię, są setki miejsc, a są prawie wszystkie zajęte. Patrzcie, jaki tutaj składzik. Ta firma to jest firma przeprowadzkowa. Oni zajmują się przeprowadzkami, jak ktoś się przynosi ze stanu do stanu, no to oni wszystko a, mogą wam z domu, nie? Załadować na, na naczepę i, i wiozą to, gdziekolwiek ktoś się przeprowadza. Tutaj Kenworthik fajny stoi, czarny. Tu jest też sklep, można sobie różne rzeczy kupić. Patrzcie, jaki fajny stary troczek z motorem. Jakieś kowbojskie kapelusze.
Akcesoria. O, belt buckles to są a, klamry do, do pasków kowbojskich. Patrzcie, różne koszulki z motywami dla kierowców. Widzicie? Joplin czterdzieści cztery. To jest właśnie ten truck stop. Buty. Jakieś tutaj, nie wiem, to są bardziej chyba na motor niż kowbojskie. No, to są do motocykli. I kaski. Tu jeszcze jakieś koszulki dla truckerów. No, dużo, dużo tu różnych rzeczy jest. Tak więc teraz wam pokażę tutaj tą część sklepu, gdzie są akcesoria do ciężarówek. I o taki kapelusz kowbojski. Patrzcie, trzydzieści dziewięć dolarów. Jakieś pierdoły, małe modele. Patrzcie, model Kenwortha z trzydziestego ósmego roku. Tutaj widzicie, akcesoria się zaczynają. Patrzcie, zderzaki chromowane, nadkola. Wszystko, co sobie możecie wymarzyć, to tutaj znajdziecie. Patrzcie, u tego jest światełek różnych LEDowych. Chlapacze, światełka, zderzaki. Tu jest, patrzcie, cały zestaw z motywem Punishera. A tutaj fajnie jest odpieprzony Kenworth. Kurde, takiego Kenworthika kupić to nowy kosztuje ze sto osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, a jeszcze żeby go tak odpieprzyć. Patrzcie, jaka rura. Tutaj nadkola, nadkolano. Na tył chromowane. Kurde, nie wiem, czy tu można do środka chyba zamknięte. Żeby mnie ktoś tu nie pogonił, nie? Tu macie Kenworthik, tak w środku wygląda. Kurde, ciemno tu trochę. Musiał wyłączyć nagrywanie, żeby lampę włączyć w telefonie. Fotele.
Zobaczymy, czy to jest wygodne. No, mięciutko. Macie pokrowce na fotele. No, wszystko, co sobie wymarzycie, to tu znajdziecie. Tu jakieś poduszki na siedzenie, jak komuś tyłek boli. Modele ciężarówek. Ile taki model kosztuje? trzydzieści siedem dolarów. Taki malutki, mniejszy Kenworth. dwadzieścia trzy dolary. No, jakieś kaski, rękawiczki. Tu środki do, do czyszczenia, do ciężarówki. Tu są na, dla gabarytów rzeczy, tam pasy dalej, nie? Pasy, chorągiewki, kufry. Tu macie chromowane nakładki na, na osie. Te są akurat na tylne koła. Widzicie? A więc do wyboru, do koloru, zobaczcie, całe zestawy. Można sobie wybrać wzór, jaki się komuś podoba, czy taki bardziej szpiczasty, czy gładkie. Zobaczcie, chromowane nakładki na, na śruby do kół. Dlatego tu jest tutaj pełno. Zobaczcie, widzicie? Tu za sztukę się płaci. Taka jedna kosztuje sześćdziesiąt dziewięć centów. Te dolar siedemdziesiąt pięć chromowane. Teraz wam pokażę, jaki zajebisty tu jest ten Peterbilt przerobiony. Patrzcie. A taki na, na Monster Trucku by robił wrażenie, nie? Patrzcie, zajebisty.
Też jakieś akcesoria. Grille. No ten jest zajebisty. Zajebiście to wygląda. Pośmigałbym takim. A, jedno światło im się przepaliło. Spróbuję go całego objąć, ale kurde. No, zajebisty. Kurde, tak żeby mieć gruby portfel i fajną ciężarówkę, to można sobie odpieprzyć ładnie. Patrzcie. Przednie lampy do troków. Teraz są te nowe, co mają pasek, który się świeci w dzień podczas jazdy. I tu macie ten różne akcesoria. A tu światła zapasowe i, le-, i LEDowe paski na, na ciężarówki. Patrzcie, kierownice do ciężarówek. To jest do klasyków, to jest wszystko do klasyków ciężar kierownice. No taka, patrzcie, sto pięćdziesiąt pięć dolarów. Wygląda, jakby była ręcznie malowana. Tutaj sto siedemdziesiąt dziewięć. A tu są ta prawie dwie stówki, bo ma skórę. Patrzcie, w czaszki kierownica. Czyli widzicie, co sobie zażyczycie, to tu można znaleźć. Ja pięć, patrzcie, trzy i pół stówki za tą kierownicę zieloną. Nie wiem, od czego to zależy, od firmy, od wykończenia.
No tu pokrowce na kierownicę. Się zastanawiałem się, czy na swoją sobie nie wziąć, żeby się ręce nie ślizgały. Chociaż mam gałkę, nie? Jak skręcam, czy się nawracam, czy coś. Jeszcze chcę znaleźć, gdzieś tu były właśnie gałki do zmiany biegów. Niektóre są zajebiste. Patrzcie na Peterbilta, oznakowania jakieś. Tu są światła właśnie na gabaryty, światła ostrzegawcze. Dźwignie do zmiany biegu. O, tu są gałki. Patrzcie, jakie są niektóre zajebiste. Ile taka? osiemdziesiąt dolarów. Tak to wygląda, jak jest nałożone. Myślę, że widzicie. Siódemkują sobie kierowcy. Się zastanawiam, nie wiem, czy kurde nie wjadę sobie na myjkę umyć troka, bo jest strasznie dopieprzony. Jedyny minus jest tego, taki, tego, że mieszkam na Florydzie, nie jestem w Chicago na bazie tak często. To jest to, że mam zawsze upierdolonego troka, za przeproszeniem. Nie, jest zawsze tak osypiały. No może teraz już tak nie będzie, bo zima się w sumie skończyła, ale przez te jazdy w deszczu, w śniegu, w tym wszystkim to zawsze jest kurde brudny jak cholera, nie? A u nas myją ciężarówki tylko w piątki. A u nas myją ciężarówki tylko w piątki, więc no kurde, nigdy nie mogę się załapać tak, żeby mi chłopaki umyli a moją, nie? A no zdarzy mi się raz na miesiąc, ale kurde, no też inaczej jest, jak ciężarówka jest czysto umyta, inaczej się prezentuje, to wtedy nawet jak się przejeżdża przez wagę czy coś, to inaczej na to patrzę, nie? No jak widzę, że kierowca dba o ciężarówkę, to znaczy, że prawdopodobnie ma wszystko zorganizowane i papiery. Jak się jedzie taką osypiałą, no to wtedy nie będą mieli się do czego przyczepić, to przyczepię się do tego, nie? <laughs> Nie no, żartuję, ale lubię, lubię mieć czystą ciężarówkę. Patrzcie, jakie tutaj fajny cysterna. Fajna puszka, nie? A ja idę do swojej bestii, kurde. Patrzcie, jaki tutaj fajnie nawet zrobiony stoi Peterbilt. Już go wcześniej widziałem, ale ma też fajnie ten wypolerowany, ten, wypolerowaną naczepę, ale gdzieś już ktoś mu przerysował, bo sam gościu zaliczył gdzieś.
No, lodówka. Widzicie, ale tutaj, tutaj ktoś już mu kurde zarył o to. Szkoda, szkoda, bo fajny, fajna naczepa. A, tu patrzcie, z jakimś sliperem. Ten to ma w środku prysznic, kuchnię, stolik, łóżko, nie? Kurde, tutaj sam, sam ciągnik to takiej długości jak połowa składu w Europie, nie? A ja tutaj, tu stoi moja bestia. Polska flaga wisi tam, nie? Orzełek polski musi być. Jak widzicie, tutaj stoję, myją, myją mi wszystko. A, a ten. Później tutaj widzicie te szczotki, to są, to włączają już jak przy wyjeździe do, a, do mycia naczepy, nie? Ta bestia prawie umyta. A widzicie te szczotki? Ja myślałem, że one się włączają i przy wyjeździe myją naczepę, a tutaj teraz dopiero zauważyłem, bo zaczęło się to ruszać. To jest na tych, na, na szynach takich, nie? I te szczotki po prostu same się przesuwają, jadą do tyłu i myją naczepę, tak więc tutaj widzicie gości jeszcze z drabiny, z platformy takiej, nie? U góry, myje mi dach. Powiem, że, że dokładnie tutaj myję, bo wszystkie inne myjki, do których, na których do tej pory byłem, to, to po prostu szczotkami myją, myją ciężarówki, wiecie, przód, nie, z boku wszystko, a z góry tylko po prostu a są spryskiwacze na sufitach, które samą wodą praktycznie myją tylko, czy tam mydłem też, nie, myją dach ciężarówki, ale to nie umyje tego tak dokładnie jak, jak szczotko, nie, się wyszoruje. Piknie, jest po prostu piknie. Widzicie, ta platforma, na której gościu stoi, ona jest przymocowana do, do tego, a, do tych szczotek, nie? Do całej tej obudowy ze szczotkami. Więc jak się platforma przesuwa, to tak samo gościu, więc on może wszędzie, wszędzie dojść i umyć. Widzicie, teraz przesuwa się trochę dalej do tyłu, że mógł jeszcze bardziej z u góry tam umyć ciężarówkę. Więc zajebisto, zajebistą robotę tutaj chłopaki robią. No mi się trochę ochłodziło, stoję tutaj na zewnątrz, czekam aż skończę i mam bluzę, a, a jest mi trochę chłodno. Ale patrzę co chwilę, tu jakaś ciężarówka po autostradzie przejeżdża.